Kościół katolicki jest głęboko zakorzeniony w naszej kulturze. Według jednego z polskich biskupów polscy wierni nie są na tyle mądrzy i inteligentni, by być w stanie decydować o tym, co jest słuszne, a co nie. Do tego, jak przekonuje, niezbędny jest im Kościół. Kościół katolicki i jego duchowni byli już źródłem wielu absurdów na przełomie setek lat. Teraz w internecie aż zawrzało po wypowiedzi biskupa Nitkiewicza. Wielu wierzących, którzy znają nauki kościelne i żyją w zgodzie z własnym sumieniem, wychodzi z założenia, że potrafią rozróżnić, co jest dobre, a co złe. Jednak najwidoczniej nie każdy duchowny wychodzi podziela ich przekonanie. Kościół katolicki uważa Polaków za głupców? Biskup Krzysztof Nitkiewicz jest autorem kontrowersyjnych słów, które wywołały falę krytyki skierowaną w stronę duchownego, jak i samego Kościoła. Duchowny twierdzi, że w określeniu, czy coś jest słuszne, niezbędny jest głos wspólnoty Kościoła. Jak można wywnioskować z jego słów? Polacy nie są wystarczająco mądrzy i inteligentni, by samodzielnie o tym decydować. Historia S W Bartłomieja mówi nam, że nie wystarczy własne sumienie. Żeby mieć pewność, że coś jest słuszne, trzeba wsłuchiwać się w głos Pisma Świętego, głos tradycji i głos wspólnoty Kościoła, mówił duchowny.
Wielu internautów jest oburzonych słowami biskupa, które odbierają jako stwierdzenie, że Polacy są najzwyczajniej zbyt głupi, aby móc samym zdecydować, co jest słuszne, a co nie. Wskazują oni, że owszem, na pewno znajdą się osoby, które w niektórych przypadkach mają wątpliwości. Jednak nie można wszystkich wrzucać do jednego wora. Tym bardziej, że większość teraz nie czuje się jak wierne owieczki, a barany prowadzone przez pasterza, który musi tłumaczyć, co jest białe, a co czarne, bo same nie widzą różnicy. Nie da się ukryć, że takie stanowisko wysoko postawionego przedstawiciela Kościoła katolickiego potrafi zniechęcić, tym bardziej, gdy wsłuchamy się w słowa innych duchownych. W dzisiejszych czasach Kościół napotyka naprawdę duże problemy, ponieważ coraz więcej osób się od niego odwraca. A słowa takie jak biskupa Nitkiewicza zdecydowanie nie pomogą. Sprawy sądowe wytoczone przez ofiary molestowania zmusiły do tej pory diecezje i zakony w Stanach Zjednoczonych do wypłacenia kwoty o wartości przekraczającej trzy miliardy dolarów. Adwokat James Stank, którego firma reprezentowała ofiary nadużyć w większości spraw, przyznał, że duże wypłaty nie są w stanie zrekompensować ofiarom ich cierpienia. Stank wskazał również, że ważne jest pociągnięcie liderów kościelnych do odpowiedzialności za ich zaniedbania, które doprowadziły do nadużyć i bezkarności oprawców.
Nie lubię pojęcia uzdrawianie. Odpowiedzialność pokazuje się poprzez wypłatę pieniędzy, dodał adwokat cytowany przez Gieltena. W artykule pojawia się również opinia Thomasa Reesa, znanego w Stanach jezuity, który często krytykuje hierarchów. K S Reese wskazał jednak, że bankructwo diecezji i ogromne sądowe i pozasądowe koszty nie będą miały dużego wpływu na liderów Kościoła, którzy ponoszą osobistą odpowiedzialność za przestępstwa lub dopuszczenie do nich. Nie ukażesz w ten sposób biskupa, powiedział K S Reese, nie zostanie on dotknięty bankructwem diecezji. Ukarani zostaną parafianie, dzieci w wieku szkolnym, ludzie z ławek, którzy wkładają ofiary do koszyka w kościele. Jak podkreślił Gielten, ogromne koszty związane ze sprawami dotykają przede wszystkim diecezje i zakony, a nie parafie, w których pracowali księża molestujący dzieci. Poszczególne wspólnoty katolickie mają niewielką władzę nad swoimi kapłanami. Pisze Gielten, dodając, że również aktywa finansowe diecezji są dużo większe i w praktyce obejmują oprócz gotówki akcje, ziemię i nieruchomości. Tekst zamieszczony na portalu National Public Radio pojawił się po skandalu wywołanym zarzutami wobec Theodore A. McCarricka, byłego arcybiskupa Waszyngtonu i byłego członka Kolegium Kardynałów.
Oraz opublikowaniu przez Najwyższy Sąd Stanu Pensylwania listy około trzystu księży, diakonów i kleryków, którzy mieli wykorzystywać seksualnie dzieci znajdujące się pod ich opieką. W związku z tymi skandalami papież Franciszek opublikował list do ludu Bożego, w którym wezwał wszystkich katolików do postu i modlitwy.